Sądeckie służby komunalne zaskakują mieszkańców miasta już od wielu lat. Ulubiony żart to nieposypane śliskie ulice, podczas gdy po innych, wolnych od śniegu, piaskarki jeżdżą jedna po drugiej. Podejrzewamy, że ogłoszono tajny konkurs na najbardziej bezsensowną i uciążliwą dla mieszkańców organizację prac. Spore szanse na zwycięstwo ma autor pomysłu, by w godzinach szczytu pomiędzy 14 a 16 przystąpić do łatania nawierzchni na moście Heleńskim, który jest częścią niezwykle ruchliwej trasy wylotowej w kierunku Limanowej, skutkiem czego w kilka minut powstał korek sięgający do Chełmca. Pomysłodawcy gratulujemy i wpisujemy na naszą listę jako poważnego kandydata do zwycięstwa w naszym konkursie, w którym główną nagrodą jest Złota Palma. Życzymy sukcesu.